<coughs> Ulala, witam na kolejnym odcinku Warcraft 3 Reforged ze strony NOCTIS. I właśnie zaczynamy kampanię orkową inwazję na Kalimdor. Ukończymy kampanię ścieżka potępionych nieumarłych ludzi, Plaga Lordaeronu, a prologa się nie bawił. Idziemy sobie z kompanią orków, która podobno jest bardzo świetna, dobrze zrobiona. Na poziomie normalnym, rozdział pierwszy, lądowanie. Ja mam tu pizzę na biurku, poczekaj, zjem sobie ją, jak skończę ten odcinek nagrywać. Ja sobie jeszcze coś zobaczę, czy włączyłem audio. Jest audio, ale wiecie, trzeba się upewnić. Tral się zmienił.
Wodzu, sztorm poważnie uszkodził nasz okręt.
Sierpacz.
Nie da się go naprawić.
Tego się spodziewałem. Wiemy, gdzie jesteśmy? To Kalimdor?
Tak sądzimy. Płynęliśmy na zachód, jak rozkazałeś.
Dobrze. Jakieś wieści o Piekłoryczu lub pozostałych okrętach?
A tylko liczę.
Nie, wodzu. Nikt ich nie widział, odkąd rozdzielił nas sztorm.
Rozumiem. Przygotować się do wymarszu. Jeśli nasi bracia tu dotarli, prędzej czy później ich napotkamy.
No to nieźle. No i mamy łowcy głów, troli,
Gdzie mam iść? Lokregar Nogal.
naszego woza. Nie wiem, po co to tak podświetla, to jest takie dziecinne trochę.
Tak. Ondabu.
On dabu.
Za honor. Za zgładziciela!
To jeden z naszych okrętów, wodzu.
Tak.
Musiał się rozbić na skałach podczas sztormu.
Oj tak. Dobra, idziemy murloki zabijać.
Tak.
Będziemy moloki zabijać. Dawaj tle.
Za honor.
Aha.
Tak.
No to dobrze.
Ondabu.
On Dumbo.
Nadszedł twój czas.
Twój ochronny. To teraz sobie idziemy.
Ondabu.
Tu jakaś wioska była.
Tak.
Rozegrała się tu niedawno wielka bitwa.
No.
Ziemia jest czerwona od świeżej krwi.
Czy w tej krainie nie ma nic prócz pyłu i kości?
Nie zdołałem mu pomóc, bo nie mam tego. Lecznicy uzdrowienia. Ale jakby po mojej stronie to by go uleczyło, ale tak no to nie.
Ondabu. Tak. Za honor.
Za honor! Ale olkowa kompania się zapowiada ciekawa.
Tak.
No, nawet bardzo ciekawa.
Za honor.
No i tutaj mamy dwie drogi. Dołem czy tędy?
Ondabu.
Chodźmy dołem. On dabu.
Ondabu.
Loktal Ogol!
Tak.
Za tlala.
Cóż to za świniowate stwory, nigdy takich nie widziałem.
Przynajmniej wyglądają lepiej od ludzi.
Świnioludzie! Zajebać świnioludzi! Zajebać świnioludzi!
Za honor.
No mamy znak leśnicy.
Ondabu.
Mamy 6 znaków. No to ładnie.
Za honor. Tak.
Wodzu, ten wrak wygląda na opuszczony.
Wtedy.
Być może załoga przeżyła i jest tu gdzieś w okolicy.
Możliwe. Dobra, podlećmy sobie go.
Za honor.
Bo tam widać, że tam jest będzie trochę silniejszy wojownik świnioludzi.
No?
Już tlen ma lepszy awatar od Altasa.
Bierzmy się do roboty. Jestem wodzem hordy.
Jestem wodzem hordy. Oje. Nie wiem, ale ostatnia misja nieumarłych, te ataki były trochę słabe.
Ondabu. Nikt nie przeżyje.
Musiały być silniejsze.
Dobra. No i tutaj mamy trolli.
Tak.
Dzięki za pomoc, Malusz.
Mamy oddział.
Ruszajmy.
Malu.
Świnioludzie mówili, że w pobliżu są inne statki.
Za honor.
Odnowiłem sobie mannę.
Ondabu.
Mam na jeden atak.
Ondabu.
Przynajmniej.
Ci konioludzie mordują te rogate stwory. Ach, przybyliśmy tu, by uciec przed bezsensowną wojną, a otacza nas ona z każdej strony.
Wojna. Wojna. No to idziemy. I to mamy dodatkowych orków.
Tak.
Tromka, wodzu!
Klamka wodzu.
Wiedzieliśmy, że nas odnajdziecie.
Tromka, wojowniku.
Niku.
Cieszę się, że jesteście cali. Byliście z piekłoryczem?
Czekajcie. Dobra.
Nie, wodzu. Rozdzieliła nas burza. Dopiero co tu przybyliśmy.
Nie wiem, albo mi ta muzyka tutaj jest taka za głośna na tej mapie. Albo orkowie mają taki klimat.
Ondabu. Lok na roż!
I tam będzie droga dookoła.
Jesteśmy atakowani!
Za zgładziciela!
Dobra, musisz mi ten zwój zniszczenia zniszczyć.
Tak. Nadszedł twój czas.
Ej, chodźmy się tutaj porozglądać na dole, może coś będzie ciekawego do wzięcia.
Nikt nie przeżyje. Nikt nie przeżyje. Tak. Za zgładziciela! Za honor.
Tylko szkoda, że oni mi się tak plątają pod nogami. No to ładnie.
Ondabu.
Teraz sobie pójdziemy tędy.
Tak. Za honor. Nadszedł twój czas. Ondabu. Ondabu. Za honor.
Dobra. Idziemy teraz tutaj.
Tak.
Wyczyściłem okolice.
Za honor. Ondabu. Tak.
No tu idziemy. Świnioludzie.
Wygląda na to, że konioludzie szykują się do walki.
Konioludzie i świnioludzie. Byli świnioludzie, których zabiję tutaj.
Ondabu. Tak.
Tak.
Za honor.
No i tutaj mamy świnioludzi.
Tak.
No i szybko zginęli.
Lok na
My się tutaj podliczymy.
Ondabu. Za honor.
Żeby nie tracić swoja leśniczego. I potem zjem pizzę. I zakończę odcinek, jak dojdziemy do końca mapy.
Tak.
Bo ta mapa nie jest długa.
Ondabu.
On double.
Ondabu. Tak. Za honor. Za honor.
A tutaj co tu jest?
Tak. Lok na roż!
Murloki. Zabijemy murloki.
Ondabu. Tak.
Ręka zdrowia. A to się przyda.
Ondabu.
Dobra, teraz sobie idziemy tutaj, gdzie mam ostatni wykrzyknik.
Za honor. Ondabu.
To mamy orków.
Tak.
Trumka wozu!
Klamka wozu.
Witaj, wojowniku. Spotkaliście może...
Koniu ludzie!
Konioludzie atakują! Do broni!
I bracia. A to Tlar pójdę powiedzieć.
Loktar!
Loktal Ogal! Ja pieprzem. Dobre, że nie na mikrofon.
Jestem Kern, wódz Taurenów z klanu Krwawego Kopyta.
Trawę jego kopyta.
Dzielnie walczycie, zielonoskórzy. Intrygujące z was istoty.
Ja jestem Thrall, a to moi bracia, orkowie. Przybyliśmy tu odnaleźć obiecane nam przeznaczenie.
Szukacie przeznaczenia?
Leczenia.
Przeznaczenie woli odnajdywać, niż być odnajdywany, młody wodzu. Ale na północ stąd jest pewna wyrocz.
Losnia!
Może ona...
Na północ? W tamtą stronę zmierza przecież armia konioludzi.
Wioska jego.
Co? Nie. Moja wioska jest w niebezpieczeństwie.
Muszę się więcej dowiedzieć o tej wyroczni. Za nimi! Trzeba za wszelką cenę bronić Cairna.
Tam nie zdążę pójść zobaczyć. Idziemy udać się za Cairnem do wioski Taurenów. No to idziemy.
Tak.
Będzie nowa jednostka, bez Kodor. Na którejś misji. Krwawego kopyta.
Tak.
A prawidłowo wóz ten Ken jest wozem Taurenów. Tak.
Ondabu. Ondabu. Tak. Za zgładziciela!
A czemu one są takie małe?
Nadszedł twój czas.
Przybyliśmy w samą porę. Ruszają do kolejnego szturmu.
Musimy się bronić.
Za honor.
Dobra, udało się.
Lok na raż! Znowu nadchodzą. Ondabu.
Dobra, rozwaliłem ich. Taureni mi nawet nie...
Za honor.
Tym razem mają ze sobą czempiona.
Ze sobą czempiona. No i ładnie.
Ondabu.
Za honor.
No dobra. No dobra, trzeba czy...
Nikt nie przeżyje.
Tylko jakiś on mały jest, on był wielki. On był bardzo wielki.
Twoje plemię jest bezpieczne, starcze.
Dzięki ci, młody wodzu. Centaury przepłoszyły z tych stron całą zwierzynę, a ja nie mogę pozwolić, by mój lud głodował. Wkrótce ruszymy na północ, ku bujnym łąkom Mulgoru.
I boicie się, że najeźdźcy znów was zaatakują.
Tak, te diabły są szybkie jak błyskawica. Na równinach im nie umkniemy.
Cóż, jeśli zdradzisz mi, jak dotrzeć do wyroczni, o której mówiłeś, ja i moi bracia wyruszymy z wami jako eskorta.
Ty i twój lud coraz bardziej mnie intrygujecie, młody tralu. Z radością przystajemy na wasze towarzystwo.
No to ładnie. Misja ukończona i to była krótka, tylko ja się z nią bawiłem. Tak. To będzie drugi maj. Ciekawe, czy to się coś zmieniło. Tutaj sobie zakończymy. Tutaj kończymy. Do zobaczenia.